Wygląda na to, że Antek Królikowski i Joanna Opozda ogłosili chwilowe zawieszenie broni. W długi weekend aktor odwiedził syna. Tabloid ujawnia szczegóły, miał ze sobą torby z prezentami. Relacje Joanny Opozdy i Antka Królikowskiego w ostatnim czasie, delikatnie mówiąc, nie należały raczej do najlepszych. Byli małżonkowie już od jakiegoś czasu konsekwentnie toczą publiczny spór, obrzucając się wzajemnie oskarżeniami. Pod koniec ubiegłego tygodnia wyszło na przykład na jaw, że Antek przygotował dla Joasi pismo przedprocesowe, w którym wezwał ją do zaprzestania angażowania ich syna Vincenta w instagramowe reklamy. Opozda odpowiedziała na zarzuty w rozmowie z Pudelkiem, podkreślając, że nigdy nie pokazuje w sieci wizerunku syna. Przy okazji po raz kolejny już zarzuciła byłemu, iż ten nie uczestniczy w życiu potomka i nie płaci na niego alimentów, a ona sama jest jedyną osobą, która utrzymuje Vincenta. Antek Królikowski i tym razem nie pozostał dłużny matce swojego dziecka. Niedługo później aktor udzielił wywiadu Super Expressowi, w którym oskarżył ją inaczej o sfabrykowanie gróźb od jego partnerki Izabeli i pożalił się, jakoby Joanna Opozda miała utrudniać mu kontakty z Vincentem. Jak stwierdził Antek, była partnerka pozwala mu widywać syna jedynie raz w tygodniu przez godzinę, choć on sam chciałby wręcz opieki naprzemiennej. Wygląda na to, że po ostatnich sporach Opozda i Królikowski podjęli w końcu decyzję o chwilowym zawieszeniu broni. Jak donosi Fakt, w miniony długi weekend aktor przyjechał bowiem w odwiedziny do ich wspólnego syna. Antek nie był jednak jedynym gościem małego Vincenta, podczas wizyty w mieszkaniu Joanny towarzyszyły mu mama oraz ciocia.
Na miejscu pojawili się również paparazzi. Tabloid opublikował zdjęcia Królikowskiego odwiedzającego syna. Aktor pod blok Opozdy przyjechał ulubionym ostatnio środkiem transportu, skuterem. Na miejscu spotkał się z mamą Małgorzatą Ostrowską Królikowską oraz ciocią. Antek czekał chwilę na członkinie rodziny, gdy zaś te pojawiły się przed klatką Joasi, cała trójka ruszyła do Vincenta. Według Faktu spotkanie Królikowskich z Vincentem trwało około 1,5 godziny. Antek przybył na miejsce uzbrojony w torby z prezentami, którymi obdarował potomka. Aktor nie przyjechał do Vincenta z pustymi rękami. Miał ze sobą torby z prezentami. Podczas spotkania z pierworodnym, które trwało grubo ponad godzinę, prezentami wnusia obdarowała też babcia, relacjonuje Fakt. Myślicie, że Opoździe i Królikowskiemu udało się dojść do porozumienia?